W dzisiejszym odcinku opowiem o P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. O tym, kiedy zmiany weszły w życie, jaki wpływ mają na spółkę z o o oraz czy wiążą się dla Was z dodatkowymi obowiązkami. Zainteresowanych zapraszam do słuchania. Dzień dobry, cześć. Mówi do Was Aneta Kułakowska, radczyni prawna, blogerka i od niedawna podcasterka. Słuchacie podcastu Projekt Spółka z o o, w którym prostym językiem i bez zbędnego prawniczenia opowiadam o spółce z o o. Od kilkunastu lat wspieram prawnie spółki z o o, zarządy tych spółek, wspólników, prokurentów, rady nadzorcze, obsługę księgową i biura zarządu. To pierwszy odcinek podcastu w tym roku. Zatem witam wszystkich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i w drugim sezonie podcastu. Zapewne jesteście ciekawi, co planuję na ten rok podcastowy. Na pewno wciąż będę nagrywać odcinki solowe. Liczę zatem na Wasze propozycje co do tematów kolejnych odcinków. W tym roku w podcaście pojawią się również goście. Do rozmowy w podcaście będę zapraszać ekspertów, którzy w swojej codziennej pracy wspierają spółki z o o w różnych zakresach jej działalności. Moimi gośćmi będą inni radcowie prawni, adwokaci, doradcy podatkowi, księgowi i nie tylko. Zapraszam Was do wysłuchania dwudziestego pierwszego odcinka podcastu. Zanim przejdę do tematu głównego, zabiorę Wam minutę na autopromocję. Do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego trwa premierowa sprzedaż mojego nowego produktu praktycznego przewodnika po likwidacji spółki z o o. W skład praktycznego przewodnika wchodzi e-book, który przeprowadza Was przez likwidację spółki z o o krok po kroku. E-booka wspierają checklisty i liczne wzory dokumentów. To produkt napakowany wiedzą i praktycznymi wskazówkami dla małych spółek z o o. Jeśli interesuje Was temat likwidacji spółki z o o, a może w najbliższych planach zamierzacie zlikwidować spółkę z o o, to już teraz możecie wejść na stronę sklepu. Link do sklepu znajdziecie pod nagraniem. Dziękuję za uwagę. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego została wprowadzona w życie nowa polska klasyfikacja działalności P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć, która zastąpi dotychczasową klasyfikację P K D dwa tysiące siedem. W nowej klasyfikacji P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć ujęto nowe rodzaje działalności, które pojawiły się w gospodarce w ostatnich latach. Bardziej precyzyjnie opisano również te tradycyjne branże. P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć ma ułatwić spółkom dopasowanie swoich działalności do właściwych kodów. Jest też bardziej dostosowana do aktualnych rela-, realiów rynkowych, technologicznych oraz społecznych. Przynajmniej takie były założenia. Czy faktycznie tak jest, to myślę, że przekonamy się już niebawem. Z czym się to wiąże dla Was? Okres przejściowy będzie trwał dwa lata. Przez ten czas będą funkcjonować jednocześnie stare kody P K D dwa tysiące siedem i nowy P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. To też oznacza, że spółki zarejestrowane ze starym P K D będą mogły do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku samodzielnie dokonać zmiany kodów P K D w K R S. Zmiany kodów dokonywać możecie w oparciu o klucze powiązań P K D dwa tysiące siedem na P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. Poniżej pod nagraniem umieszczę linki do tych kluczy powiązań. Przepisy nie wprowadzają jednak żadnego obowiązku aktualizacji zmian w K R S w zakresie P K D i nie nakładają na spółki żadnych kar za brak aktualizacji. Z kolei po upływie tego okresu przejściowego, po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego, planowane jest wprowadzenie automatycznego przeklasyfikowania kodów P K D w K R S. Ale nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać w praktyce. Póki co nie ma zmian w systemie K R S, który byłby na takie zmiany przygotowany. Inaczej wygląda sytuacja nowych spółek zakładanych po zmianie przepisów. Po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego nowe spółki z o o będą opisywały w K R S przedmiot swojej działalności wyłącznie w oparciu o nowe kody P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. Powyższe dotyczy również spółek, które po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego będą dokonywać zmiany wpisu w K R S w zakresie kodów P K D. One również będą opisywały przedmiot swojej działalności w oparciu o nowe kody P K D. Tutaj jeszcze kilka uwag dotyczących umowy spółki. Pamiętajcie, że zmiana kodów P K D nie pociąga za sobą obowiązku zmiany umowy spółki. Jest to istotne, szczególnie jeśli w przypadku spółek, których umowa została sporządzona u notariusza. Konieczność zmiany umowy spółki zwyczajnie wiązałaby się z dodatkowymi kosztami. Pamiętajcie jednak o nowych kodach P K D, jeśli będziecie dokonywać zmiany umowy spółki w najbliższym czasie. Przy okazji dostosujcie opis przedmiotu działalności w umowie spółki z zastosowaniem nowych kodów P K D. A przy okazji może od razu nadmienię, że z przepisów nie wynika wcale obowiązek opisywania przedmiotu działalności spółki w umowie spółki w oparciu o kody P K D. Taki sposób opisywania przedmiotu w umowie spółki na dobre wszedł do praktyki i jest stosowany od, od lat, ponieważ zwyczajnie ułatwia to później wpisywanie odpowiednich kodów P K D we wniosku o rejestrację spółki czy wpis zmian. Trochę inaczej wygląda sytuacja, jeśli chodzi o te nowe kody P K D w przypadku spółki założonej w S dwadzieścia cztery. Tutaj po pierwsze sam wzorzec umowy spółki wymusza na Was opisanie przedmiotu działalności spółki przy użyciu kodów P K D. Spółki, które będziecie zakładać w S dwadzieścia cztery po wejściu kodów P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć, od razu w umowie spółki będą miały wpisane nowe kody P K D. Po drugie, jeśli będziecie chcieli takie kody P K D zmienić w S dwadzieścia cztery, to przy okazji zmiany wpisu, to czy chcecie, czy nie, będziecie zmuszeni dokonać najpierw zmiany umowy spółki w zakresie paragrafu czwartego dotyczącego przedmiotu działalności spółki, tak aby mieć potem możliwość zmiany kodów P K D w samym wniosku. Reasumując, z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego weszły w życie nowe kody P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. Okres przejściowy będzie trwał dwa lata, jednak przepisy dotyczące zmian nie wymuszają na Was dostosowania tych kodów podczas dokonywania wpisu zmian w K R S. W portalu rejestrów, e, sądowych spotkacie się jedynie z informacją podczas sporządzania wniosku o wpis zmian, iż z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego obowiązuje nowa klasyfikacja kodów, Polska Klasyfikacja Działalności dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pamiętaj, że podczas wypełniania wniosków w zakresie wpisu zmiany przedmiotu działalności możesz wybrać jedynie kody P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nie dotyczy to spółek, które będziecie rejestrować w K R S po wejściu w życie tych zmian. Nowe spółki możecie zarejestrować w K R S wyłącznie z nowymi kodami P K D. Z kolei jeśli chodzi o S dwadzieścia cztery, spotkacie się z informacją, iż składając wniosek po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego o rejestrację podmiotu lub zmianę danych podmiotów w zakresie P K D, przedmiot działalności możecie oznaczyć tylko według P K D dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pod nagraniem umieściłam przydatne linki dotyczące nowych kodów P K D, także zajrzyjcie koniecznie. Na dzisiaj to wszystko, co miałam Wam do powiedzenia. Dziękuję za wysłuchanie. Jeśli macie ochotę sięgnąć po więcej moich treści, to zajrzyjcie na stronę projekt spółka z o o kropka p l. Znajdziecie tam linki do moich blogów, mediów społecznościowych i do zapisu na newsletter, a także transkrypcję wszystkich odcinków podcastu oraz link do sklepu z e-bookami, checklistami i wzorami dokumentów. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTubie, w ulubionych aplikacjach podcastowych i do słuchania kolejnych odcinków. Mam do Was prośbę o ocenę podcastu i komentarze. To pozwoli mi na rozwój podcastu i dotarcie do większej liczby osób. Jeśli podobają Wam się moje podcasty, to możecie wesprzeć ich realizację i postawić mi kawę poprzez Buy Coffee To. Wszystkie linki znajdziecie pod nagraniem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Mówiła Aneta Kułakowska, a odcinek zmontowała Agnieszka Kułakowska.